Cześć, z tej strony Kuba. Witam serdecznie na kanale pro rowery kropka p l, miejscu, gdzie dzielimy się nowinkami rowerowymi i opowiadamy o wszystkim, czego potrzebujesz wiedzieć o świecie rowerowym. Jest dzisiaj bardzo gorąco na zewnątrz, podchodzi pod trzy dychy na termometrze. No i jesteśmy dzisiaj w sklepie pro rowery kropka p l w Siedlcach. A więc jeżeli chcesz złapać trochę słońca, tutaj podobno zawsze świeci słońce, i przy okazji kupić rower, zapraszam się serdecznie do salonu w Siedlcach. Dzisiaj mamy porównanie, o które prosiliście w komentarzach, a mianowicie prosił nas Wiktor, którego bardzo serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca. Dzisiaj mamy porównanie rowerów crossowych i rowerów trekkingowych. Tak jak ostatnio mieliśmy film na temat porównania rowerów gravelowych i crossowych, tam różnice były bardzo wyraźne w wielu miejscach. Tak tutaj już niekoniecznie, bo okazuje się, że tym rowerom bliżej do siebie niż właśnie gravelom do crossów. Dzisiaj porównujemy sobie te dwa segmenty rowerów, cross versus trekking. Najpierw parę słów o rowerach, które będziemy sobie porównywali. Przed nami mamy rower Romet Orkan dwa w wersji M. W specyfikacji producenta jest także dostępna wersja D, czyli wersja damska. Rower kosztuje tysiąc siedemset czterdzieści dziewięć złotych. Dzisiaj wybraliśmy rowery troszkę z tańszej półki z racji tego, żeby także pokazać fajne rowery, które są po prostu najzwyczajniej w świecie tańsze i co za taką cenę poniżej dwóch tysięcy złotych możemy się spodziewać. Widelec jest wyposażony w amortyzator firmy Romet. Jest to amortyzator sprężynowy. Dodatkowo w tej cenie posiadamy hamulce szczękowe mechaniczne. Napęd Shimano trzy blaty z przodu, osiem przełożeń z tyłu. Za przednie przełożenie odpowiada przerzutka Shimano Tourney, za tylne przełożenia odpowiada przerzutka Shimano Alivio. Rower jest oczywiście dodatkowo wyposażony w, z takich prostych rzeczy, pro, prostych rzeczy, w prostą kierownicę. W wyższych modelach Orkanów możemy znaleźć już mostek regulowany. Tutaj mamy bardziej rozwiązanie, które zwykle spotykamy w kategoriach crossowych rowerów, także u innych producentów, że mamy tutaj mostek stały, tak jak w rowerach M T B. Siodełko również będzie nam przypominało te bardziej z roweru M T B niżeli z roweru miejskiego. Standardowo w rowerze zarówno crossowym, także w trekkingowym będziemy mieli ten sam rozmiar. Mamy dwadzieścia osiem cali, czyli inaczej siedemset C. Drugim rowerem będzie rower tak naprawdę już kultowy. Jest to rower trekkingowy Romet Vagant dwa. W tym rowerze możemy już spodziewać się typowych rozwiązań dla trekkingów. Rower kosztuje tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Rower jest wyposażony W napęd również trzy, tutaj razy siedem. Mamy jedną przerzutkę mniej niż w Romecie Orkan dwa. A przednie przełożenia tak samo odpowiada przerzutka Shimano Tourney, za tylne przełożenie Shimano Altus. W tej cenie otrzymujemy już hamulce tarczowe, ale nadal mechaniczne. W tej cenie otrzymujemy amortyzator ze stajni Rometa sprężynowy. I tak jak w rowerach trekkingowych bywa, rower jest wyposażony już standardowo w oświetlenie, jest wyposażony w błotniki, posiada dodatkowo zamontowany bagażnik. Charakterystyczną cechą też trekkingów jest zawsze zwykle kierownica regulowana. Mamy także inny obrys kierownicy, nie jest to kierownica prosta, jest ona tak bardziej zagięta w stronę jeżdżącego. Siodełko będzie bardziej tutaj już wygodne, bardziej będzie miało więcej podkładki i troszkę więcej będzie amortyzowało nasze cztery litery. Ale dlaczego, o tym za chwileczkę sobie powiemy, już troszkę opuszczając samą specyfikację rowerów i idąc już do cech wspólnych i różnic. Krótko omówiliśmy sobie te rowery, teraz przejdźmy do tego, co te rowery tak naprawdę łączy. A więc, kiedy przyłożymy sobie te rowery jeden do drugiego, jeżeli chodzi o ramy, nałożymy je na siebie, to zauważymy, że mamy bardzo wiele wspólnych, podobnych rozwiązań, jeżeli chodzi o geometrię. Te rowery, jeżeli pozycja, do tego też dojdziemy, będzie się różniła, nie będzie wynikała koniecznie z samej geometrii ramy. Drugim wspólnym elementem będzie to, że oba rowery są wyposażone w widelec przedni. Oba rowery zakładają, że użytkownik będzie troszkę jeździł po bezdrożach i będzie potrzebował amortyzacji. Trzecim i ostatnim tak naprawdę wspólnym elementem jest tak samo rozmiar kół. Te rowery uniwersalne zwykle właśnie są wyposażone w coś pomiędzy szosą, a pomiędzy dwudziestkami dziewiątkami M T B, czyli tutaj środkowy, środkowy segment, middle ground tak zwany, dwadzieścia osiem cali, inaczej siedemset C. Tyle jeżeli chodzi o elementy wspólne. Czas przejść do różnic, bo tak jak w wypadku graveli i crossów było, tak samo jest i tutaj. One będą nam mówiły, do kogo taki rower jest skierowany. A więc tak, pierwszą zasadniczą różnicą jest tak naprawdę pochodzenie tych rowerów. Rower crossowy jest to rower, który był inspirowany rowerem M T B i skręcił w stronę większej uniwersalności. Tak samo Romet Wagant dwa, także jest to model, o którym myślano w, w kategoriach uniwersalności, ale mm, podstawą dla tego roweru były rowery miejskie, Ewoluujące rowery jeszcze wcześniej, kilkadziesiąt lat temu, ewoluujące rowery jakieś wyprawowe, wycieczkowe. To ciężko znaleźć wspólnego protoplastę, ale te, tym rowerom aktualnie na rynku bliżej do rowerów miejskich niż na przykład do rowerów górskich. A więc w tym wypadku cross będzie miał więcej wspólnych cech z rowerem M T B, a rower trekkingowy z miejskimi. Drugą sprawą jest tak jakby dodatkowe wyposażenie. Nic nam nie stoi na przeszkodzie, żeby do roweru crossowego zamontować podobne wyposażenie, jakie mamy dodatkowe w rowerach trekkingowych, ale z samej definicji rowery trekkingowe przychodzą od razu z błotnikami, z bagażnikiem i z jakimś tam dodatkowym oświetleniem, najczęściej montaż w pieście albo montuje się, montowało się kiedyś jakieś tam dynamo i tak dalej. Możemy rower crossowy owszem zbliżyć w tą stronę, wyposażyć go w błotniki, wyposażyć go w bagażnik, mamy na to miejsca montażowe, żeby to zrobić. Tutaj tak jakby od razu, jeżeli szukamy roweru, którym będziemy musieli coś przewieźć, będziemy chcieli, żeby na nas nie chlapało, będziemy potrzebowali takiego komfortu użytkowania tego roweru, to raczej właśnie skręcamy w stronę roweru trekkingowego. Trzecia sprawa to jest tak naprawdę pozycja. Pozycja tutaj, tak jak wcześniej już powiedziałem przy geometrii, nie wynika z niej samej, ale wynika z zastosowanych tutaj elementów przede wszystkim w kokpicie i na siodełku. Kokpit zobaczymy, że bardzo wyraźnie się różni. Bliżej dla roweru crossowego, oczywiście jeżeli chodzi o budowę mostka i o kształt kierownicy, bliżej do roweru M T B. Kierownicę mamy relatywnie prostą, z lekkim wzniosem. Mostek akurat w tym modelu Romet Orkan dwa mamy nieregulowany, a więc tak samo jak w rowerach M T B. Nadal z lekkim wzniosem, czasami te mostki w M T B potrafią być proste albo dodatkowo mieć minusowy, e, minusowy wznios, czyli mogą opadać. Tak też jak zobaczymy rower trekkingowy, zobaczymy, że nie dość, że mamy możliwość regulacji w okolicy mostka, czyli że możemy sobie podwyższyć, obniżyć i mamy tutaj to o wiele większy zakres, nawet jeżeli byśmy zamontowali mostek, o którym wcześniej wspominałem z Rometa. Tutaj o wiele mamy większy zakres tej regulacji. Możemy sobie dopasować, wyprostować, trochę bardziej wypłaszczyć tą pozycję, ale nie wypłaszczymy jej tak konkretnie, zresztą regulacja mostka aż tak nawet na to też nie pozwala. Mamy także kierownicę, która jest skierowana końcami w kierunku jeżdżącego, po to, ażeby właśnie stworzyć jak najbardziej tą pozycję wyprostowaną. Dlatego też tutaj siodełka będą w taki sposób, a nie inaczej wyglądały. W rowerze crossowym będziemy mieli to siodełko bardziej płaskie, będziemy mieli mniej tej podkładki, profil takiego siodełka będzie bardziej wyciągnięty troszkę z tyłu do góry, po to, ażeby zaprzeć się właśnie przy pozycji trochę bardziej pochylonej. Tak też dla guzów kulszowych naszych w rowerze, w rowerach trekkingowych te siodełka mamy bardziej amortyzowane właśnie z tyłu, tam czasami w tych siodełkach nawet są dodatkowo takie sprężyny, ażebyśmy my, będąc wyprostowani, generując większy nacisk na guzach kulszowych niż, niż na rowerze crossowym, mieli tam odpowiednią ilość amortyzacji. A więc podsumujmy.
Mamy trzy różnice, które dzielą te rowery i przyporządkowują konkretne modele do odpowiednich grup, do crossów i do trekkingów. Pierwsza rzecz. Rowery mają inny zupełnie zamysł, z innych rowerów wyrastają i bliżej dla roweru crossowego do roweru M T B, bliżej dla roweru trekkingowego do takiego klasycznego mieszczucha. Druga różnica to właśnie wyposażenie dodatkowe i osprzęt. Sugeruje nam o tym, dla jakich warunków ten rower jest dedykowany i do czego mógłby być wykorzystywany. Tutaj raczej skierujemy się przy rowerach crossowych w jazdę bardziej sportową, bardziej taką jazdę wręcz fitness nawet, powiedziałbym, gdzie rowery trekkingowe skręcają w stronę wyprawowych rowerów, rowerów miejskich, rowerów, na których można coś przewieźć, na, który, na rowerach, na których się nie ochlapiemy, będąc, nie wiem, w jakichś ciuchach do pracy, możemy być pewni, że dojedziemy bardziej susi. Będąc bardziej suchym, dojedziemy będąc bardziej suchym, niż gdyby tych błotników tam nie było. No i trzecia sprawa to jest właśnie pozycja na tym rowerze. Na rowerze crossowym mamy ją bardziej pochyloną, na rowerze trekkingowym mamy ją bardziej wyprostowaną. Dyktuje nam to kształt kierownicy, mostek i później także dzięki temu ewoluuje nam tutaj w tym rowerze siodełko. W rowerach crossowych płaskie z przodu, ale wyciągnięte troszkę do tyłu, żeby się zaprzeć guzami kulszowymi, a w rowerze trekkingowym mamy to siodełko bardziej miękkie, z większą ilością wspomagania w okolicach właśnie tego tyłu, dlatego że mamy wyprostowaną pozycję i generujemy większy nacisk tutaj na guzach kulszowych. Na podstawie tego, co powiedzieliśmy, co dla kogo. Jeżeli szukasz roweru, którym pojeździsz po lesie, pojeździsz po utwardzonych drogach jakichś, ale piaszczystych. Jeżeli szukasz roweru, którym pojeździsz po asfalcie i będzie to rower uniwersalny, ale raczej zależy Ci bardziej na tym, ażeby ten rower wykorzystywać w celach sportowych, w celach pokonywania dystansów, kilometrów i tak dalej, i pragniesz, żeby Twoja pozycja na rowerze była bardziej pochylona, żeby troszkę jednak więcej tych watów, które generujesz w nogach, troszkę było przekazywane bardziej bezpośrednio na pedały, rower crossowy jest dla Ciebie. Jeżeli jednak szukasz roweru, który będzie o wiele bardziej wygodny, będzie miał właśnie tą wyprostowaną pozycję. Jeżeli szukasz roweru wyprawowego, również na długie kilometry, ale w większym komforcie, roweru, jeżeli szukasz roweru do pracy, tak żeby w jak najbardziej komfortowych warunkach dojechać na miejsce pracy, spędzić właśnie w niej dzień i wrócić również nieuchlapanym do domu, przy okazji musząc coś zawieźć jeszcze ewentualnie w bagażniku, jakieś pudła z jedzeniem czy coś w ten deseń, wypisz, wymaluj, rower trekkingowy jest właśnie dla Ciebie. To by było na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za spędzenie tego czasu tutaj razem z nami na kanale. Zapraszam serdecznie do rozpoczęcia dyskusji. Po poprze-, na poprzednim filmie Cross versus Gravel mieliśmy bardzo dużo komentarzy, za które bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że podobna dyskusja będzie miała miejsce również i tutaj. Jeżeli podobał Ci się film, proszę o łapkę w górę. Zapraszam oczywiście na kanał po więcej tego typu treści i także do subskrypcji oraz kliknięcia dzwoneczka dla powiadomień. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mówił do Was Kuba z salonu w Siedlcach. Trzymajcie się ciepło. Cześć.